Natomiast to, co robię teraz, czyli energetyka wiatrowa, dokładnie w marcu dwa tysiące dziesiątego, czyli rok temu, została w Polsce postawiona w zupełnie innym świetle. Dzięki czemu to, co robię teraz, jest, jest po prostu pewnym biznesem. Weszła w życie dyrektywa unijna, która wymusiła pewne, pewne rzeczy. To znaczy, to, co robię teraz, czyli turbiny wiatrowe dwumegawatowe, pojedyncze turbiny, mają ustawowy przymus odbioru stu procent prądu, który generują. Co daje stuprocentową pewność zbytu. Jednocześnie dwumegawatowe turbiny mogą być przyłączone do tak zwanej sieci piętnastki. To znaczy, że nie trzeba prowadzić kabli przez pół Polski, tylko wystarczy się wpiąć w takie słupy, jak, jak to zwykle widzicie. Do tego dwumegawatowe turbiny nie, potrzeb-, nie potrzebują takiego dokumentu, który się nazywa wpływ danego, danej, danej, danego przedsiębiorstwa, w tym wypadku elektrowni wiatrowej, na sieć elektroenergetyczną. Ponieważ dwumegawatowa turbina stabilizuje wręcz sieć elektroenergetyczną i nie, nie potrzebuje takiego zaświadczenia. Teraz te wszystkie rzeczy, które wymieniłem wcze-, wymieniłem wcześniej, czyli po pierwsze pewność odbiorcy, po drugie możliwość przyłączenia, po trzecie sytuacja makro- i mikroekonomiczna sprawia, że ten biznes, który w tej chwili robię, jest, jest po prostu mierzalny i pewny przez to. Ustawowo pewny, ustawowo regulowany. Nie ma związku z koniunkturą. Nie ma, że hossa, bessa, hossa, bessa, bo w Stanach Zjednoczonych się jednemu bankierowi omsknął palec i nacisnął Enter zamiast delay. Tylko jako państwo przyjęliśmy już pewne zobowiązania, na których bazuje w tej chwili mój biznes. Jakby nie ma możliwości, żeby tutaj coś poszło niezgodnie z tym, co, co mamy przewidziane w biznesplanie.
To, co w tej chwili robię, to tego rodzaju przedsięwzięcie ułożyłem w ten sposób, że robię z tego niemalże produkt finansowy dla moich potencjalnych klientów. Niemalże rentierski produkt finansowy.